Dzień dobry Państwu. Kolejna edycja programu Czas na Solidarność. Dzisiaj będziemy mówić o Europejskiej Radzie Zakładowej, która powstała, która się ukonstytuowała w Świdniku. Dzisiejszymi gośćmi są pan Andrzej Kuchta, przewodniczący Komisji Międzyzakładowej N S Z Z Solidarność W S K P Z L Świdnik S A i pan Andrzej Krupa, członek prezydium Komisji Międzyzakładowej N S Z Z Solidarność W S K P Z L Świdnik.
Dobry.
Tak tytułem wstępu zaznaczę, że w piątek dwudziestego piątego lipca zakończono oficjalnie negocjacje dotyczące wstąpienia W S K P Z L Świdnik S A do Europejskiej Rady Zakładowej AgustaWestland. Tego dnia podpisano ostatecznie porozumienie. Obecny w Świdniku przewodniczący N S Z Z Solidarność, pan Piotr Duda, wyraził nadzieję, że to porozumienie przekuje się w dobro, dobre rozwiązanie dla pracowników całego koncernu. Można w internecie wiele znaleźć informacji na temat europejskich rad zakładowych. Można znaleźć całe definicje dotyczące dyrektyw unijnych z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, które powołały takie europejskie rady zakładowe. Ale ja tu chciałbym pana przewodniczącego w pierwszej kolejności zapytać, jak długa była droga tego P Z L Świdnik do wstąpienia do Europejskiej Rady Zakładowej? Panie przewodniczący.
Biorąc pod uwagę całość tego procesu, to można powiedzieć, że prawie cztery lata trwała ta droga, natomiast tak naprawdę pierwsze, pierwsze etapy to było dopominanie się do zarządu firmy, do kolegów związkowców z Włoch i z Anglii, a w szczególności z Włoch, ponieważ oni tam stanowili trzon tej, tej całej rady dotychczasowej, która była między, zawarta między Włochami a Anglią. Dopominanie się o to, żebyśmy dołączyli do tego grona. I, i to trwało około czterech lat, natomiast same negocjacje później to były krótkie. Jak już była decyzja o tym, że Świdnik dołącza, to spotkaliśmy się w Rzymie w kwietniu tego roku jako zespół, specjalny zespół negocjacyjny. Tam podpisaliśmy porozumienie, było, było ono, ono negocjowane wcześniej.
I tak jak pan wspomniał, dwudziestego piątego lipca ostateczne podpisy już zostały złożone pod tym porozumieniem ze strony firmy. Także możemy mówić, że ten dwudziestego piątego lipca to jest start Europejskiej Rady Zakładowej całego już koncernu, czyli w takim składzie, że są przedstawiciele pracowników z Polski, z Anglii i z Włoch.
Tak, no taka, tu pan przewodniczący wspomniał o tej specjalnym zespole negocjacyjnym. Czy były problemy w tych negocjacjach całych? Bo wiadomo, cztery lata to jednak długo.
No właśnie największym problemem było to, że nie mieliśmy takich wiarygodnych informacji, bo próbowaliśmy się kontaktować z, z osobami, które we Włoszech były w tej radzie. Próbowaliśmy to i indywidualnie, i przez pracodawcę, i docierały do nas takie rozbieżne informacje. Jedna strona mówiła, że to związkowcy włoscy nie mogą się dogadać między sobą, ponieważ tam jest kilka central związkowych. Od strony związkowej były informacje, że to po stronie pracodawcy są jakieś problemy i nie można było doprowadzić do tego pierwszego spotkania specjalnego zespołu negocjacyjnego. Natomiast wcześniej udało nam się jedynie zorganizować takie spotkanie przez sekretariat metalowców N S Z Z Solidarność i tam przewodniczący Bogdan Szozda, przewodniczący sekretariatu, doprowadził do takiego spotkania dwustronnego pomiędzy sekretariatem naszym a sekretariatem metalowców z włoskiej centrali F I M C I S L i zostało podpisane w Katowicach takie porozumienie o współpracy. To był taki kroczek w kierunku tym, żeby, żeby w końcu doszło do powołania tej Europejskiej Rady Zakładowej, ale to było około dwóch lat jeszcze przed spotkaniem zespołu negocjacyjnego, czyli tak gdzieś w połowie tego czteroletniego okresu.
To widzę, trudności były poważne. Pan Andrzej e, może też by coś powiedział w sprawie tej specjalnej rady. Sp-
Na, na pewno specjalna ta rada, ten zespół, ze, zespół no na pewno musi wykonać dużo tej pracy u podstaw.
Zespół.
Przede wszystkim musi poznać przepisy. Musi zapoznać się z dyrektywą, chociaż ona jest implementowana do nas ustawą z piątego kwietnia dwa tysiące drugiego roku, co ta rada może, co powinna móc i jak się przygotować, żeby reprezentować pracowników w Radzie Europejskiej Radzie Zakładowej, bo to ona jest po to, żeby reprezentować pracowników, żeby móc poznać plany zarządu centralnego, czyli tego głównego pracodawcy odnośnie zakładów, wiadomo, w kilku krajach unijnych. Tu mamy trzy kraje: Polskę, Włochy, oczywiście ten zarząd centralny jest we Włoszech, i Anglików. I tutaj y, trudno się zdarza, że właśnie trzy strony chciały się spotkać przy jednym st- stole i wypracować wspólne porozumienie, z którym pójdą do zarządu centralnego, do tego pracodawcy właściwego.
To praca dość duża, no.
No duża, bariery językowe do tego dochodzą, od, odległości, to nie jest to <laughs> spotkanie się w jednym zakładzie, w każdej chwili trzeba pojechać, wyjechać.
Bariery. Mhm. Siedziba Agusty Westland to gdzie jest?
Cascina Costa aktualnie we Włoszech, tak, tak.
We Włoszech. Brytyjczycy Westland to jest Wielka Brytania i tutaj Świdnik.
I to jest Yeovil.
No to odległości ogromne.
Tak.
Samolotem należy je pokonać. Już nie naszym wspaniałym helikopterem, którym tutaj produkowanym w Świdniku.
Pokonywać, tak, już nie, nie.
Proszę panów, ile członków wprowadza P Z L Świdnik do tej Augusty, do tej rady?
Do rady całej. Cała rada liczy, to też oczywiście w drodze negocjacji tego specjalnego zespołu negocjacyjnego zostało wypracowane, bo na ilość, na wielkość tej, tej rady musiał się zgodzić też pracodawca.
Zostało wypracowane.
To nie to, że związkowcy sobie usiedli, uzgodnili i, i okej, pracodawca też musiał na to wyrazić zgodę. I, I też w drugiej części tego spotkania kwietniowego w Rzymie pracodawca z nami negocjował już, jak związkowcy mieli porozumienie wypracowane, to, to wtedy nastąpiły negocjacje z prac- ze stroną pracodawcy i, i on tam swoje rozwiązania próbował też przeforsować jakieś. Także ostatecznie stanęło na tym, że skład rady liczy osiemnaście osób. Z tego i tak mniej więcej proporcjonalnie pod względem zatrudnienia jest to podzielone. Z tego dziewięciu członków mają, ma strona włoska, pięciu jest z Polski i czterech Anglików.
Mhm. No to całkiem nieźle, oczywiście.
Tak, no pamiętajmy, że we Włoszech jest zatrudnionych ponad, ponad czterdzieści tysięcy pracowników, w Auguście Westland, w, w, w Anglii osiem, w P Z L Świdnik ponad trzy tysiące.
O właśnie.
No to, to
Ten nasz P Z L Świdnik jest jednak dużym zakładem przecież, jakby na, jak na Lubelszczyznę. Po tych wszystkich prywatyzacjach. Ja to tak sobie patrzę, po tych wszystkich pomysłach tutejszych rządów w ostatnich latach. A więc jednak jest to ważna sprawa. Proszę panów, ważną sprawą jest oczywiście ta cała otoczka główna, a więc co nam daje, a więc co nam daje, czy może czym dla przedstawicieli P Z L jest to prawo do informacji i konsultacji w ramach tej europejskiej, bo to jest chyba taka rzecz najważniejsza.
No tak, to, to jest ciało takie, które daje pracownikom takie dodatkowe uprawnienia poza uprawnieniami, które mają związki zawodowe bezpośrednio w firmie. Jest u nas też Rada Pracowników, która ma też kolejną tak jakby pulę uprawnień ustawowych i to jest takie trzecie ciało, które daje Moim zdaniem szanse i możliwości na lepsze reprezentowanie pracowników. To tak brzmi trochę górnolotnie, ale, ale tu chodzi o to, że Rada, ta Europejska Rada Zakładowa ma pewne uprawnienia, szczególnie pod względem wglądu w dokumenty ekonomiczne, finansowe firmy i nie tylko firmy tutaj w lokalizacji takiej narodowej, państwowej, ale całego koncernu. Możemy dzięki temu, oczywiście trzeba się nauczyć analizować jeszcze te dokumenty. Dobrze jest mieć osoby, są przy Europejskiej Radzie Zakładowej, jest możliwość powołania ekspertów, Także, także trzeba, trzeba dokumenty umieć też przeczytać i wyciągnąć właściwe wnioski z nich, ale jest możliwość podejmowania jakichś działań w stosunku do zarządu firmy, czy, czy to krajowego, czy, czy tego ponadnarodowego z jednej strony, a z drugiej strony w interesie pracowników, żeby nie działa się w pewnym sensie krzywda, czy, czy nie zadziały się jakieś takie rzeczy, które na przykład P Z L, po, przez to, że zarząd centralny jest poza Polską, to P Z L doprowadzą do takiej sytuacji, gdzie, nie wiem, przestaniemy nagle być finalnym wykonawcą śmigłowców na przykład, czy, czy na, nagle praca od nas ucieknie gdzieś na, na inne rynki. Także to jest, to jest takie ciało, które tutaj może odpowiednio wcześniej zareagować na, na pewne działania zarządu.
Tak, no może poznać plany zatrudnienia pracowników, plany uruchomienia nowych wyrobów, nowych technologii, ale czasami skrajnie możemy się też dowiedzieć o zwolnieniach grupowych, czy o to, co mówiłem Andrzej przed chwilą, o przeniesieniu produkcji z kraju A do kraju B. Jeżeli wiemy wcześniej, jako pracownicy i też jako związkowcy, bo tutaj przede wszystkim reprezentujemy pracowników zakładu, ale też związki zawodowe i tych związkowców, którzy nas wybrali, żebym ja był w prezydium, Andrzej był przewodniczącym, żeby profesjonalnie podejść do tematu i poznać te wszystkie plany pracodawcy głównego, co, co chce, że tak powiem, zrobić z produkcją, jaki chce mieć, jaki jest budżet, jakie są jego plany na lata następne. Nie tylko to, co dzisiaj, ale to, co będzie jutro, co będzie za dwa, trzy lata. Możemy poznać wcześniej i przygotować się.
Ta Europejska Rada Zakładowa daje więcej możliwości niż było wcześniej.
Oczywiście, no, związki zawodowe nie mają dostępu do budżetów, nie, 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 nie mogą poznać planów za zatrudnienia.
Przede, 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 wszystkim, tak, przede wszystkim daje możliwości takie, że możemy poznać zamiary naszego właściciela. Nie to, że naszego zarządu tu w Polsce, naszego właściciela, który pewne rozwiązania też na pewno narzuca zarządom tym krajowym.
Nie, no, oczywiście nas jako Związek Solidarność no, interesuje w pierwszej kolejności to dobro pracow- pracownika.
Tak, miejsce pracy i płaca, tak, pewność pracy.
Żeby miejsce pracy, tak jest. Przecież każdy chce, żeby była produkcja, żeby była produkcja i była sprzedaż oczywiście. No, najważniejsza jest i produkcja, i sprzedaż.
Zgadza, zgadza się. No, z tego żyjemy jako firma.
Z tego żyjemy, tak.
Tak?
Panowie, z jaką częstotliwością będą odbywać się takie posiedzenia tej Europejskiej Rady Zakładowej?
Porozumienie zakłada, że w pełnym składzie, czyli tym osiemnastoosobowym, przynajmniej raz w roku Rada będzie się spotykała. Natomiast z całej, z całego zespołu osiemnastoosobowego jest powołane też prezydium Europejskiej Rady Zakładowej, dziewięcioosobowe i w skład tego prezydium wchodzą po trzy osoby z Polski, z Włoch i, i z Anglii. I to prezydium może się spotykać częściej, jeżeli jest taka potrzeba. Zresztą i tak spotyka się, na pewno będzie się spotykało wcześniej, żeby przygotować, bo to prezydium ma wykonać taką czarną robotę, czyli przygotować spotkania mhm. całej Rady. Także, także takie spotkania y, będą się pewnie odbywały. I liczymy tutaj na, na duże takie wsparcie, szczególnie związkowców z Włoch, ponieważ poprzednia rada, która była ta dwustronna między Włochami a, a Anglikami, z tego co się dowiedzieliśmy w trakcie negocjacji tego porozumienia, spotykała się, spotkała się przez osiem lat chyba dwa razy tylko. Pomimo że były zapisy. Nie było jakiejś takiej woli z tego, co, co udało nam się wyciągnąć od tych związkowców. Nie było jakiejś takiej woli na to, żeby się spotykała. Ja to oceniam w ten sposób, że pewnie były bronione może bardziej interesy takie narodowe niż, niż ponadnarodowe i, i stąd może brak informacji i brak tych spotkań. Natomiast liczymy teraz na to, bo zmieniły się też władze w Aguście Westland yy, i, i zmienił się skład rady. Doszliśmy my jako Polacy, liczymy na to, że uda się wyegzekwować od pracodawcy, żeby przynajmniej raz w roku takie spotkania się odbywały.
To jest raczej ważna sprawa, bo to tak na papierze będzie ładnie wyglądać, a w praktyce <laughs> będzie co kilka lat, to nie, to nie jest dobrze.
Oczywiście, oczywiście.
To musi być coroczne, plus oczywiście prezydium. Tak, taka jest praktyka. No, Europejska Rada Zakładowa też według tych dyrektyw ma pewne ograniczenia. No, jak, co można powiedzieć, jakie są te ograniczenia, jakby panowie, co by można by było może poprawić kiedyś, kiedyś w przyszłości?
No dla mnie największym ograniczeniem i to takim, którego też i ustawa, ani rozporządzenie Komisji Europejskiej nie, nie, reguluje do końca, to nie ma, Rada Europejska nie ma takiego instrumentu, który, który zmusiłby firmę do tego, żeby rzeczywiście informacje były na bieżąco przekazywane, czy nawet to, co mówiłem odnośnie tego zwołania tego spotkania. Nie ma takiego instrumentu bezpośredniego w rękach Rady, jakiegoś takiego, tak, takiej formy przymusu.
Przymusu, a raczej bardziej wola obu stron jest tutaj potrzebna.
Także tu musimy liczyć, liczymy, musimy liczyć na tą dobrą wolę obu stron.
Ale myślę, że da radę oczywiście jakimiś metodami pokojowymi yy, zmusić zarząd do tych, do tej serii informacji, do tego, co ustawa, co dyrektywa unijna nakazuje.
Będziemy na pewno, jeżeli za, będą jakieś problemy, będziemy szukali wsparcia wśród ekspertów. Mamy w Komisji Krajowej dział zagraniczny też. Jak wiadomo, związki na Zachodzie są silne.
Tak.
Będzie, będziemy, będziemy próbowali to zmienić, tą, tą praktykę dotychczasową, która była.
A na pewno to przystąpienie do tej Europejskiej Rady Zakładowej koncernu AgustaWestland jest takim jednym z kilku, może z kilkunastu tych kroków milowych naszego przedsiębiorstwa. No pamiętajmy układ zbiorowy pracy, który został podpisywany. Pamiętajmy pakiet socjalny w momencie, gdy AgustaWestland wykupywała pakiet większościowy akcji P Z L Świdnik. Tak samo i teraz jesteśmy przekonani, że to porozumienie Europejskiej Radzie Zakładowej też jest takim krokiem milowym, który pozwoli nam jako pracownikom, jako związkom być partnerem w rozmowach z pracodawcą, lepiej przygotowywać się do rozmów, nawet tych płacowych, żeby tego pracodawcy, powiedzmy, nie zadusić, a powiem kolokwialnie, może brzydko, wyciągnąć ile się da, ale jednocześnie zachować miejsca pracy i, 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 i te miejsca pracy jak najlepsze. Żeby były te warunki B H P jak najlepsze, na jak najwyższych standardach tych europejskich. No i pewnie każdy z nas myśli, może z nas, naszych pracowników, że dojdziemy do też do tych zarobków unijnych. W końcu do tego dążymy, po to mamy te związki zawodowe, żeby się biły o te miejsca pracy i wielkość tej płacy, którą każdy z nas, tak jak w naszym przypadku dziesiątego na konto, zostaje przelana.
No tak ja patrzę po linii produkcji. W końcu produkcja jest poważna, bo to jest śmigłowiec, to jest, to jest dość skomplikowane urządzenie. Tak. Więc na...
Wysoko przetworzone, tak,
Że
tak.
tak, tak, tak jest nazywane, tak, tak.
one najwyższe standardy, standardy i techniczne, i bezpieczeństwa, naprawdę ta produkcja śmigłowcowa to jest jedno z najwyższych, no może tam kosmiczna jest, może troszeczkę wyższa, ale, ale mówię śmigłowce, no to jest naprawdę jest się czym chwalić. My produkujemy części i, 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 i śmigłowce, to nasze S W cztery, Sokoła, produkowaliśmy Kanie, Mi dwa, teraz robimy kadłuby, części, podzespoły do śmigłowca A W sto dziewięć, sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt dziewięć, do samolotu pionowego startu, do śmigłowca A W sto jeden. Naprawdę ten wachlarz tych wyrobów jest coraz większy i coraz, że tak powiem, nie tylko robimy poszczególne malutkie elemenciki, ale składamy to w jedną całość i w tym przedsiębiorstwie, w P Z L Świdnik potrafimy zrobić od malutkiej części do śmigłowca Z jego zmontować, oblatać i sprzedać klientowi jako maszynę latającą, nie tylko złożyć to z klocków Lego i powiedzieć, że to jest nasze.
No, później,
Nie, my potrafimy to wyprodukować.
później, później utrzymać serwis, modernizować, wprowadzać jakieś innowacje, także to, to, to...
Tak. Wsparcie klienta, szkolenie, naprawdę ta gama tej produkcji w P Z L Świdnik jest olbrzymia.
Tutaj przeszliśmy właśnie do kondycji, kondycji naszego tu lubelskiego, świdnickiego zakładu. I można powiedzieć, że jest całkiem niezła.
No w tej chwili na pewno. Była taka już bardzo krytyczna przed prywatyzacją, natomiast prywatyzacja, pomimo tego, że nie było takiego stuprocentowego przekonania, stuprocentowego przekonania w załodze co do prywatyzacji, największe zastrzeżenia były do tego, że państwo nasze sprzedaje całość akcji, jakie posiada, nie zachowuje żadnego pakietu kontrolnego. No ale to jest temat na, na inną dyskusję. Natomiast stało się tak, jak się stało. Zostały te akcje sprzedane w całości, ale to uratowało naszą firmę, bo jako związki zawodowe też mieliśmy różne sygnały o tym, jaka jest ta nasza kondycja, gdzie widzieliśmy, że z miesiąca na miesiąc ósmego czy dziewiątego dnia miesiąca przed wypłatą nie było jeszcze pieniędzy na tą wypłatę. Trzeba było zaciągać kolejne kredyty. Także ta prywatyzacja postawiła nas na nogi i, i tego nie można odebrać temu, temu doświadczeniu. Natomiast na dzień dzisiejszy sytuacja jest w miarę stabilna. Oczywiście, żebyśmy dobrze funkcjonowali, potrzebne są zamówienia. I tu, stąd tutaj starania o, i, i wystartowaliśmy i starania o to, żeby dostać zamówienia w ramach przetargu śmigłowcowego, który się toczy. Stąd starania, żeby wojsko zechciało modernizować Sokoły, które używa do wersji Głuszec. To jest taka najnowsza wersja tego Sokoła, tak, wsparcia pola walki.
Bojowa.
Te Sokoły, dwie sztuki w ubiegłym roku na jesieni brały udział w manewrach natowskich, bardzo dobrze zdały egzamin, bardzo dobre oceny były przydatności tego śmigłowca. Z tym, że na dzień dzisiejszy sytuację mamy taką, że, że wojsko po ośmiu sztukach, które są do zmodernizowania, cztery już latają, a cztery mamy jeszcze do zrobienia i, i przekazania, podjęło decyzję, że następnych nie będzie modernizowało, bo chce te pieniądze zaoszczędzone przeznaczyć na nowy przetarg, gdzie też na dzień dzisiejszy nie mamy pewności, że coś dostaniemy z niego. I, i to jest... Dzisiaj mamy, rozmawiamy o tym, że sytuacja jest dobra, ale może być tak, że za kilka miesięcy, bo pod koniec tego roku będzie już decyzja co do wyboru śmigłowca, może pod koniec roku możemy stanąć w, przed takim wyzwaniem, że nagle nie mamy co produkować, jeżeli chodzi o, oczywiście o finalne wyroby, bo, bo taka operacja, którą robimy dla zagranicznych firm, cały czas jest i tutaj raczej zagrożenia nie ma. Ale musimy zrobić wszystko i, i my jako związkowcy, jako Solidarność Zakładowa, Robimy, uderzamy gdzie tylko możemy. Wiem, że zarząd też robi co może. No potrzebna jest mobilizacja jeszcze tutaj naszych parlamentarzystów, osób decyzyjnych, pracodawców z Lubelszczyzny, żeby też włączyli się w pomoc dla, dla zakładu i wspierali tak te działania.
I wspierali te działania, żeby te siedemdziesiąt śmigłowców było wyprodukowane w Polsce przez polskich pracowników i żeby polscy pracownicy też serwisowali te śmigłowce.
Dla Polski.
No bo wiadomo, tak jak samochód <laughs> potrzebuje serwisu, tak jak i śmigłowiec. Tak żeby te siedemdziesiąt śmigłowców było wyprodukowane w Polsce. Oczywiście najlepiej, żeby to był dla polskiego wojska i, i żeby najlepiej dla nas, jesteśmy pracownikami P Z L, żeby to P Z L Świdnik wygrał ten przetarg.
Dla polskiego wojska, żebyśmy wiedzieli. Ja tak, no po linii ostatnich wydarzeń politycznych tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej jest wielki nacisk na modernizację polskiego wojska. Ja myślę, że Świdnik jest jedynym w kraju takim samodzielnym zakładem produkującym polskie śmigłowce i produkuje polskie śmigłowce bojowe, wersja Głuszec.
Zgadza się, zgadza się.
A więc mamy tradycje lotnicze ogromne i powinniśmy to wykorzystać.
Mamy, potrafimy i chcemy.
Trady-,
Chcemy.
I chcemy.
tradycję i doświadczenie, bo, bo to jest ważne. Załoga wyszkolona, od, jakość na odpowiednim poziomie, także te nasze śmigłowce zdają egzamin na, na, w każdych warunkach praktycznie.
Tak.
I, i szkoda by było, że gdyby to miało być gdzieś zaprzepaszczone.
Mamy konstrukt... Tak. Mamy konstruktorów, którzy potrafią narysować, a teraz bardziej w komputerze stworzyć grafikę.
Mhm.
Mamy pracowników, którzy potrafią wyprodukować, złożyć to w jedną całość i puścić w powietrze, żeby to latało. I, i, i bezpiecznie latało, bo wiemy, że nasze śmigłowce naprawdę są bardzo dobrymi śmigłowcami i ich awaryjność naprawdę jest w porównaniu z innymi. No, nasze śmigłowce latają, inne stoją, serwisują się, a na wszystkich tych, jak Andrzej mówił, czy we Francji, czy gdzieś w operacji Pustynna Burza, gdzie inne śmigłowce stały, nasze latały. Nie bały się wiatru, mrozu, <laughs> słońca.
Nasze w Afganistanie też.
W Afganistanie akurat na, naszych nie były, tam były Mi siedemnaście, Mi osiem Sokołów
Czy nie było.
Mm,
nie było, z tego co wiem.
No,
większe, większe nasze
Tam
ale operacja Pustynna
były.
były, tam były
Burza tam były.
Aha.
większe, tak, ale były w Iraku, tak, tak, zgadza się.
W Iraku były. A więc, proszę Państwa, no, mamy zakład na Lubelszczyźnie produkujący bardzo dobry sprzęt i tylko apel do, zbliża- do parlamentarzystów, do polityków, no, pod zbliżające się wybory, bo cała seria wyborów przed nami.
Tak. My patrzymy na to, co, co oni robią. Też
A
Tak jest.
jesteśmy wyborcami, też pójdziemy do urny, zagłosujemy.
to, a to na pewno, na pewno warto tu dodać, że zamówienia dla W S K to nie jest tylko te trzy tysiące dwieście osób załogi, bo współpracujemy z kilkudziesięcioma firmami na Lubelszczyźnie i, i drugie tyle w całej Polsce, którzy są naszymi poddostawcami, podwykonawcami, także to są miejsca pracy nie tylko w...
Wspomnijmy Rzeszów, silniki z Rzeszowa na przykład.
Tak, to, to nie są miejsca pracy tylko w Świdniku tutaj.
Niku.
No, jak śmigłowiec sprawdza się nasz, budowany tutaj, klimat y, kontynentalny i sprawdza się w warunkach pustynnych, no to jest bardzo dobry.
Tak, i, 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 i w wysokich mrozach, niskich temperaturach też się sprawdza. Mamy instalację przeciwoblodzeniową. Naprawdę jest to Fajny, nowoczesny śmigłowiec. No.
I, I jeszcze jedno, bo są to miejsca pracy tak zwane dobre, ponieważ życie śmigłowca to jest trzydzieści czterdzieści lat. On w tym czasie jest modernizowany, remontowany, przechodzi przeglądy, potrzebne są części zamienne i, i takie zamówienie na śmigłowce daje pracę właśnie taką trwałą, dobrą pracę na te kilkadziesiąt lat do przodu.
Myślę, że wyczerpaliśmy lub nie wyczerpaliśmy, będziemy jeszcze panów zapraszać, ale Europejska Rada Zakładowa powstała, są przedstawiciele P Z L Świdnik i wspierajmy nasz przemysł lotniczy Lubelszczyzny. Dziękuję Państwu, dziękuję Panom za dzisiejszy udział w programie Czas na Solidarność.
Dziękujemy również.